Eee, przejmujemy.
Pewnie zastanawialiście się, czemu tak długo nie było filmów. I co teraz?
Gdy ruchy ma... Czekaj. Gdy tego się nie zakupi. Wiedziałem, ty śmieciu. <laughs> Się zjebał.
Kurwa, niesamowite prędkości!
Gleba.
Zobacz, kurwa. Wyszły bez szwanku.
Dobra, kurwa, jak wjechał. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony wasza ulubiona ekipa for Life. W dzisiejszym daily vlogu e, przenosimy się z naszego domku do nowej chaty ekipy, takiej wypasionej, już totalnie wypasionej chaty. I co powiecie, chłopacy, jak to, jak ten pomysł w ogóle powstał?
Będzie super. No to było to tak. Jedziemy se z gąsiorem, nie? Jedziemy, jedziemy. No i gąsior takie: ej, patrz, jaka fajna chata, nie? No to ja na to, no to może ją kupimy. No gąsior wtedy, no dobra, to kupujemy. No i tak to było.
Pieniążki na to.
No tak było, tak było.
A?
Ukradliście?
Z YouTube'a, z YouTube'a.
Z YouTube'a, to to.
A, z YouTube'a, no właśnie, za poprzedni odcinek, który nabił w chuj wyświetleń i był totalny wyjebany w kosmos. Nie no, bardzo się cieszę, że był pozytywny odzew pod tym odcinkiem. Eee, I no, bardzo dziękuję. I za ten właśnie hajs z nabitych wyświetleń przenosimy się do nowej chaty ekipy. Także gąsior,
I,
A, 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 a.
bierz walizę, bierz walizę, bierz kartony, bierz kartony.
i, z- i za, no, i za donaty, które dostaliśmy.
A i właśnie.
Czaj, już ci daję karton. O, trzymaj, trzymaj, masz karton, masz karton.
I wiadomo jeszcze. Tak w ogóle, tak w ogóle
O,
Dzięki.
zapomnieliście wspomnieć o tym, żeby wbijali wszyscy na nasz sklep.
pięknie. No.
Ekipa Dydole for Life M T A. E, możecie tam, tak, dokładnie, możecie kupić tam nasze koszulki, spódniczki, buty oraz majtki.
Dydole to noszą.
Zapraszamy.
Zapraszam. Klocuch poleca. Dobra, jedziemy do nowej chaty ekipy. Spierdalaj, spierdalaj, szybko, szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Frajerze jebany. <laughs> Konik spierdala,
Koni.
Kurwa.
kurwa. O, tyle ci powiem.
Wyjaśnię.
O, jest pięknie.
O tak, i witamy w naszej nowej chacie ekipy. To jest nasz stary samochód ekipy. A to jest nasz stary samochód, ale to jest nasza nowa chata ekipy Kozacka. Spójrzcie, spójrzcie tylko na te widoki, piękne widoki.
Dobra, wywalamy tego złoma.
O kurwa. Spójrzcie tylko na te piękne widoki z naszego domu ekipy. Na to piękne miasteczko.
Siema, siema.
Co jest kurwa?
Co za debil.
Ale karambo.
Gąsior biegnie za nim. No piękne widoki, po prostu piękne. Kurwy s***u, jo pierdolę, no nie. Gdzie ty jesteś?
No tu.
Co jest kurwa? Opętania. Dobra, zajrzymy do naszej cudownej, nowej chaty ekipy. Wypasiona chata, która jest po prostu kurwa taka sama jak poprzednia.
Cudno.
Wypasiona.
Ona jest taka sama.
Jest cudno.
Ale tam ma basen, tam ma basen.
Gdzie ma basen?
U sąsiada.
Chyba kurwa w...
No właśnie.
na strychu jak rozłożysz.
<laughs>
I to by było wszystko z naszej przeprowadzki, bo nic tu się kurwa nie dzieje.
Kurwa, tutaj nic nie ma. Na polskim YouTubie nie ma nic. Nie ma nic ciekawego.
Gąsior jest nudny.
Siema.
Chuj.
Nie da.
I klocuch przyjechał.
Ja... Zawijamy, chodź.
Zawijamy.
Chodź, szybko.